Pro dwanaście, widać, że kasy brakuje. A widzisz, kurwa, tu się mylisz. To jest jedenaście Pro Max. Ja pierdolę, dla biednych kurew mam telefon jakiś, kurwa, sprzed dwóch lat.
O kurwa. Ja nie wchodzę.
No pokaż, pokaż, no po... Poczekaj, poczekaj.
A, no to masz trzeciego swojego jeszcze.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Zobacz, kurwa, tu jest mój trzeci, yy, trzynaście Pro. Boli cię dupka, co?
Max.
Zobacz, zobacz, kurwa, jeszcze nawet nie ustawiłem sobie tapetki, bo tak mam w to wyjebane. Widzisz? Zobacz, kurwa, fajny, co? Chciałbyś taki. O, proszę, jeden, drugi i trzeci się ładuje. Za, kurwa, boli dupa, co? Zobacz, widzisz, kurwa, ile kółek od aparatów? Więcej niż w samochodzie, człowieku. Tro- trochę boli, nie? Eee, a, wiesz może, gdzie jest mój łańcuch za czterdzieści koła?